A czemu się wyparłeś Kubusia Waterer kiedyś nalij prawie tak samo jak święty Piotr zaparł się Jezusa, nieładnie tak zdradzać Kubusia Waterer.
Macie Kubusia Watera.
Zioło.
Sen. Cyprian podniósł resę do proszę.
Żart mi się przypomniał.
Marek Krakus.
Sen. Cypek, co sądzisz o Kubusiu Woter na popite?
Mercedes-Benz.
Sen. Cypek, a czemu się
Ej, a taki cypek może pić alkohol? Tak z ciekawości.
I pierwszy pomysł na refren do Midasa to jest wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem. Midas, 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 wszystko. I pierwszy pomysł na refren do Midasa.
Zamknij się, rasistowski zwierzęciu!
Nie, to nie jest śmieszne. Body match the face? Poka.
Skeczara poczeka. Oglądaj.
To nie jest śmieszne.
Cristiano, what do you think of this suit?
Skończ pierdolić, zamknij pizdę, nie będziesz do mnie tak mówił, kim ty kurwa jesteś, frajerze bity.
Cristiano, what do you think of
Jak zagłuszyć bąka, część czwarta. Ogólnie to najprościej coś upuścić, coś pod ręką, ja na przykład mam klapka. Proszę efekty.
Ocena umiejętności. Link.
A prawie sobie zęba wybiłem. Ej, ładne, ładne.
On the bar. This goes to the strippers and the fucking porn stars and them sexy motherfuckers showing shit on the bar. On the bar. This goes
Jak się pan nazywa?
Hrabia Monte Cristo.
No, super żarty, dziękuję bardzo.
No, dzięki.
Jak się...
Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak
Co ty lajkujesz, debilu?
A zegar daje znak, Nie zatrzyma.
A teraz dawaj zamawiamy kebaba. A my dzisiaj mamy takie nietypowe zamówienie. Jesteśmy właśnie pod Alibaba Kebab z Dawidem Jasperem i będziemy prosić największego kebaba, jakiego możemy tutaj dostać, prawda, Dawid?
Tak, racja, ja stawiam, ja stawiam.
Dawid stawia.
Yeah!
Zaraz.
Kurwa, co jest pięć, człowieku? Gifty mi kurwa Dawid kupuje, człowieku!
Yo, yo!
Let's go!
I ty Dawidowi od, odjebało od hajsu.
Kurwa.
On the bar. This goes to the strippers and the fucking porn stars and them sexy motherfuckers showing shit on the bar.
Jesteś nienormalny! Jesteś nienormalny, Jarek!
Robert Szeju, zamknij mordę.
Jesteś nienormalny, rozumiesz?
O Jezus, przestań, tylko szyba.
No właśnie.
Jesteś nienormalny!
Weź, co się stało?
Przecież rozjebał pokal i szybę, no!
No i co?
Nie wiem, ją trzeba kiknąć z serwera. Ją. On się w ogóle ucieszyła? To może ja do niej napiszę. No, na bazery. Bazera. No, czemu one nie mają Instagramów podanych? O huk tu chodzi, no.
Weten is de Mac ten een fucking beast in Warzone. Weten is de Mac
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Czemu on jest kurwa zapięty w autobusie? W aut czy w autokarze? Czemu on jest zapięty? Kto? <laughs> Kto normalnie się zapina w autokarze? <laughs> Nie no.
Zobacz na oczy.
Wyślij to osobie, której chcesz powiedzieć, że bał, ciki, bał, bał. Tak miły mówi mi mał, mał, mał. Moje serce bije, ciki, ciki, trua.
Moje serce bije.
Nie zatrzyma się, gici, gici, gu, znaczy kocham cię.
Znaczy kocham cię.
Wyślij, wyślij to.
Warku.
No i patrz, ktoś po terminie, suka. No dlaczego?
No tak, tak, bo masz dużą dupę, wszyscy wiemy. A wiecie, że ten Obi-Wan Kenobi jest warty ponad osiemdziesiąt złotych w dobrym stanie? Mój ma strasznie zadrapane oko, dlatego kosztuje znacznie mniej.
Ile? Ja zbierałem kiedyś! Ja go miałem!
No tak, tak, bo masz dużą dupę, wszyscy wiemy.
I miałem tego takiego... Śpiewam se, bo lubię. I to byłoby na tyle. To byłoby na tyle.